Cześć, witam serdecznie, kochani, w kolejnym tutorialu. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób stworzyć taki oto efekt, czyli generalnie zdjęcie wyświetlające się przez tekst. Jak widać, tutaj mamy trzy zdjęcia, ale oczywiście można ten efekt zastosować do pojedynczego zdjęcia. Tematyka, jak wiadomo, jest dowolna. W tym przypadku jest tutaj podróże, czyli travel. Dobrze, nie zwlekamy w takim razie, zabieramy się do pracy. W pierwszej kolejności tworzymy nowy dokument, udajemy się do File, New i tutaj określamy dokument, wielkość dokumentu, czyli tak. Będzie 3000 szerokość i 1500 wysokość. Pozostałe wartości można zostawić tak, jak tutaj widać. Wybieram OK, dokument mamy. No i teraz co? Teraz wybieramy czcionkę, czyli wybieramy tutaj z paska narzędzi narzędzie tekst. Klikamy na dokumencie. Tutaj wybrałem czcionkę, która się nazywa Intro. Jest to czcionka darmowa. Link oczywiście będzie pod nagraniem. Dobra, wpisujemy tekst. Travel. Nie ma znaczenia, jakiego koloru jest tekst. Ja sobie jeszcze powiększę ten tekst. Zaznaczam tekst i tutaj wpisuję 750. OK. Dobra, Ctrl A na klawiaturze, aby zaznaczyć cały dokument. Mamy zaznaczoną warstwę z tekstem i teraz wybieramy tutaj narzędzie przesunięcia i wybieramy, wyśrodkujemy sobie tekst względem dokumentu. Ctrl D odznaczam. Dobra, i teraz tak, tutaj mamy panel z tekstem. Jeżeli go nie macie, to udajemy się do Window i tutaj jest coś takiego jak Character, tak, i on się tutaj wtedy pojawi. I pokażę Wam, w jaki sposób można zmienić odległość między literami, prawda? Najlepiej to zrobić, można tutaj się bawić tymi parametrami, prawda? Tutaj jest coś takiego, że można, prawda, zmienić odległości między literami dla wszystkich liter. Ja to zostawię sobie po prostu na minus 100 tutaj i pozostałe parametry tak jak widać. Jeżeli chcemy zmienić odległość między poszczególnymi literami, to wtedy wybieramy narzędzie tekst, klikamy na między litery, wciskamy na klawiaturze klawisz Alt i strzałkami lewo-prawo, prawda, dosuwamy sobie literki tak, jak nam pasuje, prawda? Puszczam Alt, kursorem przechodzę między kolejne litery i tym sposobem mogę sobie przesunąć, jeżeli chcę przybliżyć, prawda, dwie litery czy oddalić. Można sobie to dostosować, te parametry odpowiednio. Dobra, ja tak już zostawię. Jeszcze może tutaj troszkę oddalę. OK. Tak już zostawiam. No i teraz tekst mamy już przygotowany i teraz przeciągam sobie tu z pulpitu trzy zdjęcia, które wykorzystałem w tutorialu. OK. Enterem zatwierdzam na razie wielkość ich.
Tak one wyglądają i teraz zaznaczę sobie je wszystkie, prawda? Klikam na jedno, Shift na klawiaturze, klikam na drugie, zaznaczam wszystkie, teraz Ctrl T na klawiaturze, aby je zmniejszyć mniej więcej do wielkości tekstu, powiedzmy to na wysokość tekstu, tak? To jest już dobre, Enterem zatwierdzam, czyli to z tymi górami już wyłączę sobie. OK. Przesuwam ją tutaj, Ctrl T ponownie, zmniejszę, tak i dosunę tutaj. Oczywiście można od razu to zrobić, żeby te zdjęcia się wyświetlały przez tekst, trzeba stworzyć tak zwaną maskę przepinającą, czyli mamy te zdjęcia tutaj nad warstwą z tekstem, wciskam na klawiaturze Alt, najeżdżam na międzywarstwy i klikam raz, potem między drugą i między trzecią i w ten sposób mamy, teraz włączę sobie to jeszcze warstwę, w ten sposobem mamy właśnie te zdjęcia wyświetlają się przez tekst i teraz trzeba po prostu je odpowiednio ustawić, czyli wezmę sobie na przykład to zdjęcie z górami, narzędzie przesunięcia, przesunę w odpowiednie miejsce. Powiedzmy chciałbym, żeby tak się tutaj wyświetlał ten fragment. Tak i teraz wezmę sobie, dodam do tego zdjęcia maskę, czyli mając tą warstwę zaznaczoną, klikamy na maskę, wybieramy sobie pędzelek, prawy przycisk na dokumencie, krawędzie na 0, czyli pędzel miękki, kolor czarny, nawiasy kwadratowe lewy, prawy powiększają lub zmniejszają i teraz pomalujemy sobie tutaj, żeby po prostu pozbyć się tego zdjęcia. Tak, zmniejszę i tutaj zamalujemy tak do końca i tym sposobem te dwie literki będą wyświetlały tylko właśnie to zdjęcie. Teraz przejdziemy do tego pierwszego zdjęcia tutaj. Narzędzie przesunięcia, ustawimy sobie je tak, bo chciałbym, żeby na przykład te dwie literki T i R wyświetlały to zdjęcie. Ustawiam je w odpowiednim miejscu, oczywiście powiększam, pomniejszam tak jak mi pasuje. Dodaję również maskę. Wybieram pędzelek i tutaj można sobie podmalować. Dobra, na razie zostawimy to i teraz jeszcze to środkowe zdjęcie, czyli narzędzie przesunięcia. Tak, ustawiamy, w którym miejscu nam pasuje. Powiedzmy, że coś takiego. Dobra, tutaj jak widać nie trzeba dodawać maski, ale oczywiście istnieje taka możliwość. Można tutaj się jeszcze pobawić z tymi maskami, ale chodzi o zaprezentowanie techniki tylko. Dobra, i teraz dodamy sobie styl do naszego tekstu, czyli klikam dwukrotnie tutaj na warstwę, pokazuje się okienko, wybieramy Drop Shadow i tutaj wartości takie jak widać. Tryb mieszania Multiply, krycie powiedzmy 70, wielkość powiedzmy 20, pozostałe wartości pozostawiamy bez zmian, OK. I teraz dodamy sobie jeszcze tło, czyli tak, tutaj najeżdżam na dolną warstwę, klikam, wybieramy sobie tą ikonkę i wybieramy, gdzie tu jest Solid Color. I tutaj mam wartość już przygotowaną.
OK. No i teraz dodamy sobie jeszcze taki gradient, czyli mamy tą warstwę zaznaczoną, klikamy na nią dwukrotnie, aby przejść do okienka styli i tutaj wybieramy sobie gradient overlay i tutaj pokażę Wam, tak to wygląda. Wcześniej już miałem te, prawda, ustawienia, przygotowując ten tutorial, taki gradient sobie stworzyłem i po prostu pokażę Wam, jak on tutaj jest, jakie kolory ma i jak to wygląda. Czyli krycie jest ustawione na 35%. Klikam sobie tutaj na pasek gradientu, możemy przejść do jego edycji, tak? Czyli wybieram ten stoper, przechodzę do koloru, kolor tutaj jest taki i tutaj jest ten stoper, wybieram, kolor jest biały i krycie ustawione jest, w przypadku tego stopera, krycie ustawione jest na 0, tak? Czyli klikamy na ten górny stoper i tutaj krycie zjeżdżamy na 0, prawda? I w zasadzie to wszystko. I w ten sposób mamy od tego koloru właśnie do przezroczystości. OK. I tutaj mam jeszcze zaznaczony reverse, można się pobawić i też skala jest ustawiona na 150. To wszystko uzależnione jest od wielkości dokumentu. Ten dokument jest wielki, więc tutaj podjechałem tą skalą na maksa. No i w zasadzie to wszystko. Tym sposobem uzyskaliśmy efekt. Jak widać, efekt ten można zastosować do wszystkiego. W tym przypadku jest to tematyka podróży. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za odwiedziny. Mam nadzieję, że nauczyliście się czegoś nowego. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę pisać w komentarzach. Jeżeli chcecie być na bieżąco, gorąco zapraszam do subskrypcji kanału. To wszystko i gorąco zapraszam do subskrypcji.